Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny ciągnik, ale to już pewno widzieliście z poprzedniego filmu, Massey Ferguson 3708 SK, który sobie zabraliśmy do sadu, żeby sobie te jego wszystkie funkcje przetestować. Tak naprawdę funkcje. Tak naprawdę co chciałem przetestować? Chciałem przetestować miękką oś, jak ona się sprawuje. I chciałem trochę przetestować joystick, czy faktycznie to jest tak intuicyjny. Pewno generalnie widzieliście już na filmach, jak sobie nim tutaj jeździłem. Zobaczcie, no w sadzie jest tak pewno jak u was, czyli idzie odwilż, mamy błoto, kilkanaście skrętów, kilkanaście porównań, zarówno jak on się zachowuje z włączoną miękką osią, z wyłączoną miękką osią w skręcie, tak? W skręcie, w zawracaniu, to mnie najbardziej interesowało, jak również po prostej drodze, czy ta miękka oś naprawdę pomaga, czy nie. Nie wiem generalnie tak do końca, czy na kamerze to będzie dobrze widać, czy na kamerze będzie to dobrze widać, ale słuchajcie, jedno co wam powiem na wstępie. Dużo chcę wam dzisiaj pokazać o tej miękkiej osi, bo naprawdę jest bardzo pozytywnie, mogę o niej powiedzieć w samych superlatywach. Bardzo czuję przy takiej jeździe, przy zawracaniu, podczas jakichś nierówności, jak ta miękka oś zwiększa trakcję tego ciągnika. Jak ten ciągnik przodem mi nie wychodzi z międzyrzędzia i wiecie, tak nie myszkuje z przodem. Ta oś cały czas go trzyma, przednia oś trzyma go przytwierdzonego do ziemi i on się pięknie składa w zakrętach. Tutaj jest ślisko, tak jak widzicie, tutaj jest dzisiaj dość ostro zjeżdżone, więc ta miękka oś na pewno miała co robić. I naprawdę wam powiem, że Jeżeli możecie, to zamawiajcie ciągniki z miękką osią. Tu z WOM można przecież dołożyć sobie później, ale tutaj miękka oś naprawdę robi robotę i jestem mega z niej jestem zadowolony, co ten ciągnik w aspekcie miękkiej osi potrafił pokazać. Nie będę Wam też mówił o poszczególnych parametrach ciągnika. To sobie możecie albo sobie doczytać, albo sobie zobaczyć poprzednie filmy. Tam to wszystko było prezentowane. Ja bym dzisiaj chciał się skupić i Wam pokazać, tak jak powiedziałem już wcześniej, dwie rzeczy. Czy miękka oś warto, czy nie warto? To już Wam też powiem, warto. Naprawdę przy takiej jeździe po sadzie, przy tylu razach, co my wyjeżdżamy z międzyrzędzia, wjeżdżamy w kolejne. Okej, nie mamy przez cały <laughs> sezon śniegu, ale jest mokro, jest grząsko, jest ślisko, jest nierówno, są kolejny. Ta miękka oś pozwala, że ten ciągnik przodem bardzo trzyma się ziemi. Nie ucieka do przodu. Naprawdę nie ucieka do przodu. Poza tym w tej wersji, którą tutaj dzisiaj sobie testowałem, on jest bardzo długi, ma założony tuz. Wiadomo, ten tuz jest bardzo fajnie chowany, ale pomimo jego długości, on sobie spokojnie pomiędzy 3,20 jest pomiędzy rzędami. Z międzyrzędzia w międzyrzędzie z zapasem sobie spokojnie mogłem wyjeżdżać.
Ok, będziecie pytali teraz o ten joystick. Przede wszystkim generalnie siedzenie Gramera bardzo wygodne, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. W joysticku mamy funkcję rewersu, przód, tył i mamy zmianę półbiegów, tak? I mamy tutaj taki bardzo przycisk, on jest bardzo fajny, bo jest duży, zobaczcie tutaj, nie wiem, czy go dobrze teraz widać. Gdzie no, taką funkcję ala sprzęgła. Zobaczcie, jak to działa. Wbijamy mu bieg, jedynkę, wciskamy, podajemy mu przód, ciągnik rusza. Wciskamy go, wysprzęglamy, dajemy mu w tył, ciągnik cofa. Tak. Wciskamy w przód, jedziemy do przodu. I tutaj możemy mu podbijać biegi, tak? I zrzucać go z półbiegów. Dołożyć mu i zrzucić. Wciskamy, rozłączamy lub wciskamy sprzęgło, ciągnik nam się zatrzymuje. Co jest o wiele fajniejsze, że zobaczcie, ok, powiecie, że mało funkcji w tym joysticku. Tak nie do końca uważam, bo jeżeli to samo bym chciał zrobić rewersem, to muszę już oderwać rękę i dać mu rewers w przód i rewers w tył. Tak. Tutaj jeżeli ręka, zobaczcie, ręka cały czas mam na podłokietniku i tylko sobie przebijam przód i przebijam tył. Tak. Także naprawdę, jeżeli chodzi o tą funkcję, to mogę powiedzieć, że tutaj jest coś fajnego, tak? Przede wszystkim ergonomia. Mi tutaj ręka sobie spokojnie leży i ja sobie tutaj szczególnie często się używa tych półbiegów, bo jednak czy dawać tą rękę tutaj i tutaj je wbijać, jak możemy tutaj o wiele bliżej dawać te półbiegi? No nie wiem, tak?
Oczywiście cały czas jest rewers, tak? Jak chcecie, możecie używać rewersu, tak? Ale jednak trzeba oderwać tą rękę.
Słuchajcie, takie krótkie jeszcze podsumowanie. Marka Massey Ferguson jest Wam znana. Naprawdę nim trochę pojeździłem w różnych warunkach, z różną prędkością, różne manewry wykonując. Działanie miękkiej osi naprawdę warto, jeżeli możecie dołożyć sobie do zakupu ciągnika, naprawdę bierzcie miękką oś, miękką oś. Tu za wałek zawsze można dołożyć. Z wad, które mi przeszkadzają, to na pewno tunel jest dość wysoki i tutaj ten przełącznik, zobaczcie, jak on tu wystaje. Tak? Przy wychodzeniu można zahaczyć. Tak jak kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach, to jest bardzo fajne. Tak, no, ten przełącznik, czemu nie mogli dać go krótszego, czemu dali tutaj taki długi? Ta dźwignia generalnie jest za długa i ta dźwignia mi tutaj przeszkadza, tak? Czy generalnie brałbym ciągnik z tym joystickiem, czy to jest fajnie? Jeżeli, nie wiem, miałbym pod tym ciągnik, nie wiem, paleciaka, jak miałbym widły założone z przodu i bym często wykonywał manewry przód-tył, na pewno generalnie ten joystick jest na plus. Choć nie ukrywam, że funkcja półbiegów tutaj w podłokietniku, w joysticku, przepraszam, jest naprawdę, naprawdę fajna. Tak, także to na pewno zmienili, ale największą robotę robi miękka oś w tym ciągniku. Po prostu przykleja go do ziemi. Przykleja go przodem do ziemi i on, tu widzicie jak jest, nie wiem czy to widzicie, bo jest pod słońce, ale naprawdę tutaj, no miał ten ciągnik ciężko w tych zakrętach, a dawał sobie znakomicie radę. 20 na godzinę, tak? Spokojnie. Będzie się ładnie trzymał.
Dobra, nawrócimy tutaj i wyłączymy miękką oś i zobaczycie to samo, ale bez miękkiej osi. Ok, krótko, żeby go podsumować. Nie wiem, chyba słońca nie ma, to powinniście dobrze widzieć, albo stanę z drugiej strony. Massey Ferguson S3708. Bardzo, słuchajcie, fajny ciągnik. Co robi robotę? Miękka oś. Miękka oś generalnie naprawdę w takich warunkach, przy skręcie, żeby on był przytwierdzony. W innych ciągnikach też wam miękką oś pokazywałem. No to powiem wam szczerze, że naprawdę mega, mega pozytywnie. Obawiam się, że na filmach możecie tego nie zobaczyć. Obawiam się, że zobaczycie pracę, ale nie... To trzeba się przejechać. To trzeba się takim ciągnikiem przejechać, żeby zobaczyć, co robi miękka oś w tak wąskim sadowniczym ciągniku. Tak? W tak wąskim sadowniczym ciągniku. Odnośnie tego joysticka też wam powiem, bo już kilka godzin nim jeżdżę. Na początku zawsze ta noga szuka sprzęgła, na początku zawsze ta ręka szuka rewersu. Takie są nawyki, takie są przyzwyczajenia. Dopiero jak człowiek zacznie siebie sam pilnować, że wszystkie te funkcje odnośnie rewersu i półbiegu ma w joysticku i tą rękę sobie na podłokietnik położy, traci stare przyzwyczajenia i zaczyna to używać. Bardzo fajny ciągnik z miękką osią. Pozdrawiam.